Czytanki na dobranoc. Ząbek uczy się czegoś nowego. Ząbek był bardzo wdzięczny Gryzkowi za to, że zaoferował mu swój dom, kiedy stracił dach nad głową. Całymi dniami robił więc różne rzeczy, żeby mu tę wdzięczność okazać. A to naprawiał jakiś mebel, a to malował kuchnię, a to robił nowe półki. Nigdy nie odpoczywał. W końcu Gryzkowi zaczęło przeszkadzać to nieustanne majsterkowanie. Posłuchaj, Ząbku, dlaczego czasem sobie nie odpoczniesz? Zapytał któregoś popołudnia Gryzek. Bo jest jeszcze tak dużo do zrobienia. Na przykład, ale Gryzek mu przerwał. A uważasz, że to naprawdę jest takie pilne? Bo ja tak wcale nie uważam. Gryzek bardzo lubił swój dom, w którym panowała spokojna, życzliwa atmosfera. Dlatego codziennie zbierał świeże kwiaty i ustawiał je w wazonach. Lubił też kłaść się na kanapie i z przymkniętymi oczami słuchać śpiewu ptaków. A Ząbek lubił majsterkować i myślał, że wyświadcza przyjacielowi przysługę, naprawiając mu w domu różne rzeczy. Nie zdawał sobie sprawy, że to Gryzkowi zwyczajnie przeszkadza. Po tej rozmowie Ząbek wyszedł na spacer do lasu. Musiał przemyśleć sobie pewne sprawy. Może Gryzek ma rację. Może powinien pracować w spokojniejszym rytmie i przeznaczyć trochę czasu na rozmowy i wspólne spacery z przyjacielem? Szedł zamyślony, kiedy usłyszał cichy głosik. Ząbek, Ząbek. Kto mnie woła? Zapytał, nie widząc nikogo wokół siebie. To ja, dżownica Zuzia. Wówczas zobaczył, że dżownica Zuzia wspina się po pniu drzewa. Lubię wieść sobie na drzewo. A dlaczego to robisz? Bo z tej perspektywy rzeczy wyglądają inaczej. Jak wiesz, spędzam dużo czasu pod ziemią i zmiana miejsca dobrze mi robi. Mogę spokojnie pomyśleć. Ja też wyszedłem na spacer, żeby przemyśleć coś, co powiedział mi Gryzek. Ząbek powiedział Zuzi o rozmowie z przyjacielem. Powiedział też, jak ciężko pracuje, żeby wynagrodzić gościnność Gryzkowi, który przyjął go pod swój dach.
Może wejdziesz tu do mnie i zastanowisz się nad tym na drzewie. Ząbek posłuchał rady dżownicy i po raz pierwszy w życiu podziwiał zachód słońca, siedząc na gałęzi. Był oczarowany i aż oniemiał z wrażenia, jak mógł wcześniej nie zwrócić uwagi na to piękne widowisko. Jesteś pewna, że co wieczór słońce chowa się za horyzont, a niebo barwią tak cudowne kolory? Zapytał Zuzię. Zachód słońca jest codziennie inny, ale zawsze to magiczna chwila, odpowiedziała. Muszę to pokazać Gryzkowi. Poproszę go, żeby przyszedł tu ze mną jutro. Ząbek chciał już wracać do domu. Zrozumiał, że musi coś zmienić, tak aby obaj czuli się w nim dobrze. Kiedy Zuzia i Ząbek mieli już schodzić z gałęzi, przyfrunęła do nich Malwinka. Widzieliście zachód słońca? Był niesamowicie piękny. Ząbek zapytał: posłuchaj, Malwinko, czy ty lubisz przez cały dzień robić coś? No cóż, lubię fruwać z kwiatka na kwiatek i jestem dość ruchliwa, ale odkryłam niedawno, że dobrze jest znaleźć chwile, w których można odpocząć i się zrelaksować. To takie ważne? Spytał Ząbek. Tak, wszyscy potrzebujemy odpoczynku, żeby poczuć się lepiej. Zapadł zmrok, a Ząbek wiedział, że jeśli wróci prędko do domu, Gryzek będzie się niepokoił. Pożegnał się więc z Zuzią i Malwinką i pobiegł z powrotem. To znaczy najpierw ruszył biegiem, a potem zwolnił, aż jego kroki, kroki stały się tak powolne i ciche, że Gryzek nie usłyszał, jak Ząbek nadchodzi. Dobry wieczór, Gryzku. Trochę późno się zrobiło, nieważne. Nawet sobie nie wyobrażasz, gdzie ja byłem. I opowiedział mu o swojej rozmowie z Zuzią i Malwinką. A potem opisał zachód słońca w taki sposób, że Gryzek aż otworzył pyszczek z wrażenia i powiedział: jutro pójdziemy razem obejrzeć zachód słońca. Od tego wieczoru Gryzek i Ząbek często oglądali razem zachody. Czasem milczeli, czasem rozmawiali o tym, co ich spotkało w ciągu dnia, a czasem gawędzili z przyjaciółmi, którzy przypadkiem tamtędy przechodzili. Ale najważniejsze ze wszystkiego było to, że Ząbek nie robił już tylu rzeczy naraz i nie pracował bez wytchnienia. Gryzek zapytał go po jakimś czasie: Ząbek, jesteś jakiś inny niż zwykle. Czy coś się stało? Już tak się nie denerwujesz? Wydajesz się o wiele spokojniejszy niż dawniej. Ząbek roześmiał się i powiedział: Cieszę się, że to zauważyłeś. Nic ci nie mówiłem, bo zastanawiałem się, czy zauważysz zmianę. Rzeczywiście się zmieniłem. A wiesz dlaczego? Pewnie jesteś bardziej zmęczony niż zwykle, a może uznałeś, że zrobiłeś w domu wszystko, co należało zrobić? Nie, Gryzku. Prawdziwy powód jest taki, że cię kocham i szanuję. Zrozumiałem, że lubisz spokój w twoim domu. Uczę się odpoczywać i odkryłem, jak to wspaniale czuć się zrelaksowanym. Wzruszony Gryzek objął Ząbka i powiedział: Nigdy nie mów więcej twój dom. Od dziś to nasz wspólny dom i mam nadzieję, że spodoba ci się tak, taki jaki jest, bo schowałem twoje narzędzia. Ząbek i Gryzek wybuchnęli śmiechem, tak donośnym, że aż niektóre zwierzęta podeszły do nich, żeby sprawdzić, co się dzieje, i odeszły równie jak oni roześmiane, bo jak wiadomo, śmiech jest zaraźliwy. Dobranoc. Karaluchy pod poduchy.